Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam na imię Hania, a to mój mąż, były ksiądz Jerzy.
Dzień dobry. Witamy z naszego busa, którego przystosowaliśmy do kamperowania.
<laughs> Tak. Jurku, coraz więcej osób, jak widzimy, słyszymy, ma wątpliwości co do Kościoła katolickiego z powodu tego, co się w nim dzieje, z powodu jego nauki, z powodu praktyk jego, na pewno też z powodu jakiejś kondycji moralnej, w jakiej ten Kościół się znajduje, a mimo wszystko nie wiedzą, co mogą zrobić, albo obawiają się podjąć jakieś kroki i tkwią ciągle w tym Kościele, mimo wątpliwości, które mają w sercu. Powiedz, dlaczego tak się dzieje?
Po pierwsze, ponieważ odejście wiąże się z rozstaniem, a rozstania nie są miłe.
Mhm.
Budzą napięcia, często nieporozumienia. Osoby, które zostają, nie rozumieją często tej decyzji, więc nie jest to łatwe od strony psychicznej.
Tak.
Po drugie, część ludzi najzwyczajniej w świecie nie ma odwagi osobistej, żeby taką decyzję podjąć.
Mhm.
Czasami ona wymaga konfrontacji. Po trzecie, ponieważ wielu ludzi po prostu ceni sobie stabilizację, tak zwany święty spokój.
Święty.
W mniejszych miejscowościach mamy do czynienia z daleko idącą presją środowiskową.
Tak. Mhm.
Na wioskach, małych miastach rodzina, relacje rodzinne, tradycja narodowa związana z Kościołem katolickim.
Nawet.
No i może najważniejsze dla wielu osób interesy szeroko rozumiane, czyli praca w odpowiednich instytucjach, na przykład kiedy jest się urzędnikiem samorządowym albo w szkole.
Mhm.
Podjęcie takiej decyzji wiąże się z pewnym ryzykiem społecznym, środowiskowym.
Niekoniecznie.
Biznes miejscowy również.
Mhm. Tak.
Rozumiemy, może to nie być łatwe.
Mhm. Jest pewne ryzyko, oczywiście nie wiemy, to my się boimy, czy coś takiego złego może się stać, ale czy tak się stanie, to nie wiemy przecież, nikt tego nie wie.
Tak.
Dobrze, ty, Jurku, po chyba 21 latach czy więcej służenia, czy funkcjonowania w Kościele katolickim, właśnie potem służenia, w wieku 35 lat opuściłeś mury Kościoła, instytucję kościelną i odszedłeś. Wiele osób cię o to pytało i nieraz pyta, i to mówiłeś już wielokrotnie, ale chciałam cię jeszcze raz zapytać, dlaczego?
Dlaczego odszedłem?
Mhm.
Po pierwsze, <laughs> zacząłem czytać Biblię.
uważnie i ze zrozumieniem i w miarę czytania Biblii wzrosło moje poznanie Boga i prawdy dotyczącej również Kościoła.
Mhm. Czyli pewne rozbieżności zobaczyłeś sam, tak?
Dokładnie tak. Zobaczyłem, że czyściec to jest <laughs> ściema, mówiąc kolokwialnie.
Mhm.
Czyśćca nie ma w Biblii, trudno go uzasadnić. Jest to po prostu wymysł, na którym Kościół katolicki w świecie najzwyczajniej zarabia.
Mhm. Mhm. Jest trochę takich różnych rzeczy, prawda?
Kult maryjny, kult świętych, no to najszybciej zostało przeze mnie zidentyfikowane, inne później.
Tak. Mhm.
Był to proces, który był rozłożony w czasie.
Mhm. Czyli wewnętrznie nie mogłeś się zgodzić z tym, co do tej pory praktykowałeś, czego cię nauczono, a z tym, co teraz przeczytałeś w Biblii, tak?
Tak, dokładnie.
Miałeś wewnętrzne jakieś sprzeczność, rozdarcie, tak?
Tak. Następowało stopniowe poznawanie rzeczywistości, tak jak ona jest przedstawiona w Biblii, prawd biblijnych, czyli Bożego Objawienia, bo tak przecież nazywamy Pismo Święte.
Mhm. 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 Czyli można powiedzieć, że niejako nie umiałeś tego być wobec tego głuchy, tak? Bo w jakiś sposób Bóg ci coś pokazywał, czytając Słowo Boże, coś zobaczyłeś i nie umiałeś koło tego przejść obojętnie, tak?
Tak, nawet <laughs> nie zamierzałem, to jest wbudowane w moją jakąś strukturę psychiczną.
Mhm. <laughs> Tak, w twoje Tak. Mhm.
No i samo to poznawanie Biblii zmieniło moje przekonania.
Mhm.
Co za tym idzie, doprowadziło mnie do oddania swojego życia Jezusowi, czyli do narodzenia się na nowo z ducha.
Mhm.
Znalazłem się również, trzeba powiedzieć, w towarzystwie osób biblijnie wierzących, którzy podobnie doświadczyli tego. Działo się to nie tylko poza Kościołem katolickim. Tego typu osoby znajdowały się również w ramach Kościoła katolickiego, zwykle przez pewien czas, bo prędzej czy później one wychodziły pod wpływem tego poznania nowego.
Mhm.
Ale w ruchu Światło-Życie wiele było takich osób, które dochodziły do tego poznania.
Mhm. Mhm.
No i zmienił się siłą rzeczy, zmieniał się nasz styl życia, różniący się już od funkcjonowania tradycyjnych katolików.
Mhm. Mhm. Dobrze. Odejście z Kościoła katolickiego to właściwie nie było jedyne odejście twoje. W twoim życiu kilka razy zaszły takie sytuacje, że podejmowałeś bardzo radykalne kroki, radykalne zmiany i decyzje. Opowiedz o nich. Dlaczego tak się działo?
Tak, to prawda, że tak było.
Opuszczałem szereg miejsc, rozstawałem się z osobami, z którymi wcześniej byłem w relacjach głębszych lub mniej intensywnych. Często jest to wykorzystywane przeciwko mnie. Rozumiem po części to. Natomiast zawsze te decyzje podejmowałem z powodu moich przekonań, najgłębszych przekonań. Nie były to decyzje podejmowane pochopnie, były to decyzje przemyślane. Na początku myślę, że pozostawiał do życzenia sposób tego odchodzenia.
Mhm.
Brakowało mi jakości w traktowaniu innych ludzi. Brakowało mi, myślę, że poszanowania innych ludzi.
Mhm.
Później nauczyłem się tego.
Albo troszkę lepiej ci to <laughs> szło.
<laughs> Dokładnie tak. Tak.
To jest nie po to, tu mówisz, żeby tu się jakby zachwalać ten taki proceder opuszczania, tylko żeby powiedzieć, że nieraz w życiu stajemy przed takimi momentami, że trzeba podjąć decyzję, która jest trudna, czasami coś odcina, czasami coś radykalnie zmienia, tak? I że jesteś gotowy takie rzeczy robić, takie kroki podejmować.
Tak, no ja podejmowałem tą decyzję, ponieważ, tak jak wspomniałem, w oparciu o najgłębsze przekonanie, a poza tym o wiarę w to, że to Bóg kieruje moim życiem.
Mhm. Mhm.
Skoro On daje mi takie przekonania i często temu towarzyszyła jakaś wizja, bo ona mnie kierowała w określonym kierunku do czegoś, do realizacji czegoś, do robienia czegoś konkretnego, więc chciałem być wierny Bogu poprzez to.
Mhm. Mhm. Tak, i sobie. Powiedziałaś tutaj kilka zdań, tak o sobie, z głębi serca, że tak powiem, ale co chciałbyś w związku z tym, bo to mówisz do tej pory o sobie, a co chciałbyś powiedzieć w związku z tym osobom, które są w takich miejscach decyzji, tak, że nie wiedzą, co mają zrobić, z jakichś powodów uchylają się przed podjęciem takim decyzji, żeby opuścić Kościół katolicki, czy cokolwiek innego zrobić, albo żeby pójść za swoimi najgłębszymi pragnieniami. Co możesz poradzić takim osobom, tak, które stoją w tym miejscu decyzji i mają obawy i nie są w stanie jakby pójść za tym.
Może najpierw krótka charakterystyka.
Obawiają się. Mhm.
Z obserwacji wiem, że u tych osób zwykle pojawia się względność wartości norm moralnych, skłonność do daleko idącego kompromisu, koniunkturalizm dzisiaj bardzo modny, bardzo powszechny koniunkturalizm w Polsce, czyli przystosowanie się do sytuacji.
To wiąże się prędzej czy później z hipokryzją, czyli potrzebą udawania wbrew swoim przekonaniom, na zewnątrz prezentowanie innej postawy.
Mhm.
To wszystko nie rokuje dobrych spodziewań, ponieważ
Znaczy takie postawy są bardzo częste w świecie, w którym żyjemy, tak? Więc dlaczego?
tak, one w Biblii również są opisane, to nic nowego.
Mhm. Tak.
Pod tym względem człowiek się nie zmienił i ludzkość wciąż popełnia te same błędy, czyli postępowanie wbrew przekonaniom, udawanie, pójście na kompromis.
Mhm.
W perspektywie to pociąga za sobą wewnętrzne zniszczenie, tak naprawdę brak rozwoju. Człowiek nie jest sobą najzwyczajniej w świecie, nie jest wewnętrznie spójny.
Mhm. No właśnie. Czyli będzie rozdarty, tak? W związku z tym jakby...
Tak, to czasami człowiek naraża się na stany takie psychiczne, nieciekawe, na depresję, choroby psychiczne, schizofrenia.
Mhm. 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 Mhm.
No bo to jest udawanie, to naprawdę jest dualizm psychiczny, który często przechodzi w sferę duchową.
Mhm. Tak. Mhm. Dobrze. No właśnie, czy mógłbyś powiedzieć z własnego doświadczenia, już wiele lat idziesz za Jezusem, podjąłeś w swoim życiu wiele trudnych decyzji. Co możesz powiedzieć osobom, które stoją przed taką decyzją albo robią ten krok? Właśnie tak powiedziałeś, że są pewne skutki uboczne czy negatywne nie pójścia, ale też i trudne decyzje przed nami, gdy idziemy za Jezusem i wybieramy tą drogę. Czy na koniec jakieś takie podsumowanie mógłbyś uczynić dla tych, którzy stoją w takim miejscu decyzji?
Prawdą jest, że każda decyzja pociąga za sobą skutki i jest cena do zapłacenia. W przypadku pójścia za swoimi przekonaniami, opuszczenia niewłaściwego kościoła, tu najczęściej mamy do czynienia w Polsce z Kościołem katolickim, ale to jest szersza zasada niewłaściwego miejsca, niewłaściwej społeczności, której widzimy ewidentne niewłaściwe rzeczy, które są niszczące i niebezpieczne. Podjęcie tej decyzji, tak jak wspomniałem wcześniej, od razu rodzi pewne negatywne skutki. Natomiast niepodjęcie tej decyzji również pociąga skutki, tylko że rozłożone w czasie, ale o wiele bardziej destrukcyjne i o wiele bardziej niebezpieczne. Tylko że one na początku nie są widoczne.
Mhm. Mogą być ukryte.
Wydaje nam się, jakoś to będzie.
Mhm.
Niestety Nie jest ciekawie. Im dalej, tym gorzej. Jeżeli się nie podejmuje w odpowiednim czasie właściwych decyzji, to później odbiła się na wszystkim.
Mhm.
Na swojej własnej kondycji psychicznej, duchowej, na wychowaniu dzieci, ponieważ dzieci widzą naszą niespójność w zachowaniach, w postawie, dokładnie.
Mhm. Mhm. Czują podskórnie, tak? W domu inaczej, publicznie inaczej.
To jest bardzo druzgoczące.
Mhm.
Także warto od razu zapłacić tą cenę konkretną, opowiadając się za Jezusem, będąc wiernym Jego Słowu.
Mhm.
Ja na koniec właśnie chciałbym zacytować Pawła z drugiego listu do Koryntian.
Właśnie, czy to jest gołosłowny jesteś? Bo tak.
Paweł apostoł pisze i pokazuje właśnie ten dylemat, że społeczność chrześcijańska nie ma nic wspólnego ze światem i Bóg troszczy się o czystość Kościoła. Zresztą posłuchajmy, te słowa są bardzo dobitne. Drugi list do Koryntian, 6 rozdział, od 14 do 18 wiersza. Przestańcie wprzęgać się w nierówne jarzmo z niewierzącymi. Cóż za towarzystwo sprawiedliwości z bezprawiem? Co za wspólnota światłości i ciemności? Co za harmonia między Chrystusem a Beliarem? Gdzie część wspólna wierzącego z niewierzącym? Jaka zgoda między przybytkiem Boga a bóstwami? My przecież jesteśmy przybytkiem żywego Boga, zgodnie z Jego słowami. Zamieszkam z nimi i będę się wśród nich przechadzał. Będę ich Bogiem, a oni moim ludem. Dlatego wyjdźcie spośród nich, odłączcie się od nich, mówi Pan. Nieczystego nie dotykajcie, a ja was przyjmę i będę wam ojcem, a wy będziecie mi synami i córkami, mówi Wszechmogący Pan.
Mhm.
Nie chciałbym dalej komentować tych słów. Zachęcam do przestudiowania tych słów w kontekście swojej sytuacji, każdy osobiście, i do podjęcia właściwej decyzji w obliczu Bożego Słowa.
Mhm.
Warto być wiernym Jezusowi. Warto być wiernym swoim własnym przekonaniom, być spójnym wewnętrznie.
Mhm.
Wiemy, że nikt z nas nie jest idealny, każdy z nas upada, każdy ma swoje słabości, ale wierność swoim przekonaniom w perspektywie pociąga błogosławieństwo.
Niewierność swoim przekonaniom, niewierność Bogu pociąga za sobą przekleństwo.
Mhm. Dziękuję Ci za to, co powiedziałeś. Myślę, że bardzo mocne słowa, ale niesłychanie ważne. Dziękuję jeszcze raz.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia Państwu.